Cześć, dziś pokażę Wam kolejny eksperyment z cyklu eksperymentów Świata Młodych Badaczy Online, inicjatywy firmy Henkel, którą wspólnie realizujemy. I tym razem sprawdzimy, jak duża jest powierzchnia naszej skóry. Do tego eksperymentu potrzebny będzie nam papier toaletowy, prawdopodobnie jedna rolka wystarczy, miara lub linijka, ołówek i kartka do notowania i zdecydowanie pomoc drugiej osoby. Jak to zrobimy? Ano tak, że trzeba będzie się po prostu owinąć papierem toaletowym, a najlepiej, żeby to ktoś Was owijał, bo samemu nie jest to tak łatwo zrobić wcale, jakby się wydawało. No i ja Wam pokazuję tutaj na fragmencie mojej ręki, no ale trzeba się owinąć całkowicie. Tyle papieru było potrzebne, żeby zmierzyć powierzchnię mojej skóry. To jest prawie cała rolka papieru, troszkę jeszcze zostało. No i teraz trzeba jakoś policzyć, jak duża jest ta powierzchnia. Sposobów jest kilka, ja proponuję taki. Bierzemy jeden listek papieru i mierzymy jego powierzchnię. Czyli za pomocą miary albo linijki sprawdzamy długość jednego boku i drugiego i mnożymy je przez siebie, czyli to będzie w moim przypadku 12 razy 9 cm. To się równa 108 cm kwadratowych powierzchnia jednego listka. No i trzeba policzyć teraz, ile mamy listków. Mamy tutaj 172 listki papieru toaletowego i teraz tę liczbę trzeba pomnożyć razy 108 cm kwadratowych, czyli tyle, ile policzyłam, że ma powierzchnia jednego listka. No i w zaokrągleniu będzie to 18,5 tysiąca centymetrów kwadratowych, to co tutaj mamy, czyli to jest prawie 2 metry kwadratowe. Tyle ma powierzchnia mojej skóry. Jestem ciekawa, jaki wynik wyjdzie Wam. Mam nadzieję, że spróbujecie. Pamiętajcie, żeby poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Możecie zaangażować też inne dzieci, jeśli będziecie tylko mieli chęć. A ja zapraszam Was do pobrania broszury Świat Młodych Badaczy. Badaj i eksperymentuj w domu, w którym znajdziecie ten eksperyment, ale też wiele innych, które można łatwo w domu wykonać. Życzę Wam udanej zabawy i do zobaczenia!